To zboże, matko, w garażu. Panie. <laughs> Idziemy do garażu, trzeba łopatkę wziąć, bo ja ręką nie będę. Nie będę ręką robił. Co wy? Ludzie. Pa, pa, pa. Czekajcie, zasłonię na chwilę. O. Pokażę wam kurczęta. I wracamy z powrotem. O, cyk. Idziemy. Bierzemy łopatkę, bo ja nie będę ręką tutaj nakładał wszystkiego. Bo to się źle by skończyło. 3/4 mi pewnie rozsypał, jak zawsze. Ej, co to są bobki mysie? Czekajcie. Tutaj zerknąć. Ej, patrzcie, co to jest. O, nie wiem. Dobra, wsypię im tu. Okej. Nie wiem, czy one więcej zjedzą te kurczaki, czy nie zjedzą. Ale na razie to im weźmiemy. I weźmiemy im, proszę Państwa, o ile ktoś tutaj w ogóle jest. Weźmiemy im co? Poidło. Nalejemy wody. O, tutaj pięknie, ładnie, elegancko. Raf TV, witam, witam Cię serdecznie. Czekajcie, może ja tak postawię tutaj telefon. O, spadnie. Dobra, niech się trzyma. Muszę końcówkę z węża tutaj wpiąć. O. Co to zapięte? O. Czekajcie. No. Czekajcie, bo nie wejdzie. No kiedy może wspólny live? No może. Czekajcie, bo... No, wepchaj się. O. Działa. Witam 4 osoby. O, cyk. A teraz tak wieje chłodem. Dziwnie. No nic, nalewamy im. O rolnictwie można, no jak najbardziej, ale zobaczymy, dogadamy się. Na Instagramie mi napisz.
<clears throat> Na Instagramie i będzie git. Wtedy się tam dogadamy. O. I to weźmiemy jeszcze. Karmidło i poidło. O, jeszcze tylko lampkę by tu doświecić. O, i teraz coś widzę. Żeby się kurczaki najadły, to trzeba im wziąć. O. Cyk. Weźmiemy im, żeby zjadły sobie, pojadły elegancko. O, 14 osób. Także fajnie. O, ten palec mi już tak boli teraz. A czemu wy nic na czacie nie piszecie, co? Co z was za bąki? Ej, zostać. No i wylałem, no. A, jeszcze karmidło. No, ech. Żywy. Kurde, zahaczyła się. Czekaj. Ech. No czekajcie. Dobra, przesuńta się. O, teraz działa. Witam, fajna fura, ok? Ale kurczoki. No eleganckie są, patrzcie, jak już dziady skakują. Nazwij kurczaka nikiem widza. Zobaczymy. Zbyszek, masz wyciszenie na chwilę za niestosowne pisanie. Na razie dostajesz na minutę. Zobaczymy dalej. O, zapalimy światło. Zobaczymy, może nazwę jakiegoś kurczaka nikiem widza, ale ja z reguły nie nazywam, bo potem będzie ten drift. Ogólnie mam ważne ile koni. A ważne pytanie, ile koni ma twój traktor? Szczerze? Nie wiem. Szczerze, serio nie wiem, bo w sumie nie sprawdzałem nigdy. A to ten taki, kurde, ciągnik, jak nie ciągnik, to jest ten. Proszę ja was, to jest John Deere, taka kosiareczka. Tam jest, o. <laughs> A teraz trzeba nalać wody każdemu. Trzeba każdemu nalać, kurom, przepiórasom.
Mam nadzieję, że każdy, kto jest na live, czyli te 16 osób, mają subskrypcję na moim kanale. A jak nie, no to proszę ją zostawić, no bo to tak nie po bożemu. No. Oglądać live'a mojego bez subskrypcji. No co to ma być? Ludzie. Toć to nieładnie tak oglądać bez subskrypcji. O, czekajcie, czy ja tu dam radę ten złapać? O, dałem radę. O, opa. Cyk. Teraz jeszcze tutaj. Przepraszam. Trzeba nalać. No i co? Piszcie na czacie, czy każda osoba, która tutaj ogląda, ma subskrypcję. Jak nie, no to trzeba zasubskrybować, żeby live się za minutę nie wyłączył. Także jak ktoś nie ma subskrypcji, to live za minutę się wyłącza. Dobra. Dzisiaj karczerem coś tam umyłem. Także w miarę czyściochy są. Ten garnek tylko nie jest. No. Po jednym sobie zaniosę. Nigdzie mi się nie śpieszy teraz. Wakacje są, to mi się nie śpieszy. Cyk, jedno. Jakoś dzisiaj mniej osób na razie. To taki nudny trochę live, nie? To co się tutaj dzieje? W sumie to nic takiego. O, cyk. Mało zboża mi już zostało. Niestety. Czekajcie, ja was postawię jak wczoraj. O, cyk. Czekajcie, żebyście się tutaj nie wsunęli. O, czekajcie tu. Ja tylko tym zgredom dam wodę. Zaraz żarcie. Najpierw kurakom. Chodźcie, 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 chodźcie. Raz, dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, na 7, 16. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, na 17. Kurde, coś mi tu nie pasuje. Pięć osób tylko, o matko.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 15, 14. Okej. Są wszyscy. Ciebie zabieram. Ciebie też zabieram. Tutaj zamykam. Wracaj, wracaj. Sześć osób, witam, witam serdecznie. No idź. Idź, ja wam zaraz żarcie dam. A czekajcie, jeszcze jajka bym wziął może. Jak są jeszcze jakieś. O, tu jest jedno. A tak to już nie ma. Witam 11 osób. Zaraz tu kurom wsypiemy żarcie. Tylko najpierw ten. Tutaj mamy jajeczko. Tylko najpierw, widzowie, czekamy, aż te małe gówniarki zjedzą. I wtedy możemy im... Co? Wtedy możemy im zanieść, także poczekamy sobie ze 3 minutki jeszcze, myślę. Pokażę wam kurczęta w garażu. W sumie czemu nie? Cyk. <laughs> O, tak wyglądają. Dzisiaj tu było sprzątane. Także zabieram im karmidło. O, widzicie, gdzie stało karmidło, to jest czyściutko, a patrzcie, jak tutaj jest narozsypywana pasza. Więc może to dałoby radę ogarnąć. Ale czekajcie, postawię go tutaj. I muszę coś poszukać takiego, gdzie bym to włożyć. Tu mam łopatkę. Łopatkę mam tutaj i nie wiem, może to tak ziarno i kurom dał. Tu widzicie? No idźcie tam do reszty. O, trochę go wywaliłem. Czy coś takiego. No nie wiem, pozbierałbym to rano, czy coś takiego, nie? A niech do rana nie mają karmidła może. Może tak będzie git. Wyjedzą to, co miały, to, co mają teraz. I wyjedzą to, co miały i mają, no. I wtedy im dołożę karmidło, bo szkoda po prostu paszy, nie? Dobra, idziemy do tych małych szkrabów. O. Że tak to ujmę. Tutaj będę robił takie fajne poidełko z wężem, garnkiem i się samo będzie tutaj nalewać cały czas. Mam nadzieję, że tak mi się uda zrobić. Bo wtedy nie będę musiał tak dolewać. A co to się stało, że jedna osoba jest tylko? O matko, się przestraszyłem tu i to zostaje. Tutaj trawę prawie całą wyjadły.
O. Ej, zostać, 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 zostać. To idzie do mnie. Ej, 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 ej. Raz, dwa, trzy, cztery. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Co gęsiaki? 4 i raz, dobra. Aha, trzeba im zgasić, co? Dobranoc. Do jutra rana. Szkraby. A to bierzemy kurakom i nasypiemy. Ała, nasypiemy im. A dzisiaj jakoś słabo ten live idzie. Mało wyświetleń. Dzisiaj z rana było tam 1400 ileś wyświetleń, a teraz mało jest. Napełnimy im, bo ich dzienny limit tego, żeby nie było, że ja im ten i wszystko żałuję, tylko po prostu dzienny limit 4 kilo, czyli całe karmidło. Więcej nie dostają, po prostu dostają oprócz tego trawę. Także im jedzenia nie brakuje, a 4 kilo zawsze dziennie znika. Zostaje tam reszta, ale cały czas są napełnione, bo mają zawsze zboże. Tylko już im wieczorem codziennie uzupełniam. No. Cyk. I jeszcze jedno. No. I elegancko. Mamy tutaj uzupełnione karmidło. To muszę kurakom dać. O, cyk. Okej, dobra. Dobrej nocy jeszcze, mordeczki moje. Kochane. O. O matko, a ja się z wami żegnam i zapraszam jutro pewnie na live'a. I zapraszam też do hodowcy kur. Tak się nazywa jego kanał. Rozwijajmy go wspólnie. Trzymajcie się. Do następnego. No i z jaja.